Teraz i nie jesteś naćpany, to 4 dyszki.
Słuchaj! Tak pobudliwy jesteś, to ty jesteś naćpany. Patrz, jak ty latasz, jak małpa w klatce. Fuck!
Tylko jedno w głowie mam, koxu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koxu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Ja pierdolę, ale mam zjazd, nie chwytam gwiazd, jak kłoda leżę. Nie wierzę, co się dzieje, jak kura z głodu pieje, jak wilkołak do księżyca, w głowie dziury, jak ulica przed twoją chatą. Rozpuszczam się jak baton, który leży na blacie. Zejście jest jak nie wciągacie, bracie, kurwa, ryj mi krzywi, w głowie burdel jak w TV. Mnie nie dziwi taki stan, brak towaru w myślach ćpam. Radę dam albo nie dam, wszystko kurwa z chaty sprzedam. W sumie mam już przejebane, wszystko jednak jest sprzedane. Ja pierdolę, same długi, kinol jak u tabalugi. Dzień drugi, bez walenia, gdzie jest wąż, biała chemia, jebane zejście tak wykańcza, jakby w chuja diabła cię szarańcza. Tylko jedno w głowie mam, koxu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz.